Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj Was zapraszam na film, w którym Wam powiem, jak powinien wyglądać Wasz początek właśnie przygody z ketozą, jak ustawić sobie makro, jak najlepiej do tego wszystkiego podejść. Ale też myślę, że należą Wam się troszkę wytłumaczenia właśnie, dlaczego nie było tych odcinków, w sumie wczorajszego odcinka regularnie. Jeżeli Was to nie interesuje, to w opisie wrzucę Wam minutę, w której zacznie się normalnie cała opowiastka na temat adaptacji, a dla tych, którzy są ciekawi, zapraszam, żebyście zostali. No i oczywiście pamiętajcie o łapeczce w górę, subskrypcji i mojego kanału, komentarzu. Też jak najbardziej zaczynajmy. Kochani, pokrótce już Wam tłumaczę, co się dzieje. Jak wiecie, założyłam sobie aparat na zęby i przed usunięciem, przed założeniem aparatu doskonale wiedziałam, że będę musiała się zdecydować na usunięcie 4 zębów, 4 zdrowych zębów, 4 szóstek, 2 po prawej stronie, 2 po lewej, wiadomo, góra, dół. I zdecydowałam się na to usunięcie miesiąc temu, które przeszłam w sumie przez pierwsze 2 tygodnie. To była kompletna katorga, miałam bardzo ciężko ogólnie z jedzeniem czegokolwiek, bo dostałam zakażenia. Znaczy tutaj w Holandii w sumie bardziej, no to jest zakażenie po prostu ogólnie, wdała mi się bakteria. Dodatkowo jeszcze dostałam suchozębodołu, więc przez pierwsze 2 tygodnie byłam wyeliminowana, więc na odcinki, które powiedzmy, że miałam teoretycznie nagrane na zapas, się wykończyły troszkę, a też w zeszły piątek byłam na usunięciu po drugiej stronie moich pozostałych 2 zębów, co przełożyło się na to, że po prostu nie wyrobiłam się czasowo, bo leżałam jak zwłoki po prostu w łóżku. Nie potrafiłam zbyt funkcjonować, tam okropne rzeczy się działy, bo miałam już wszystko fajnie z antybiotykiem mieć zaszyte, po czym strzelił mi jeden ze szwów, więc ogólnie po prostu troszkę nie wyrobiłam się czasowo, bo w międzyczasie też jeszcze cały czas do pracy muszę chodzić. No i niestety to jest przyczyną tego, że te filmiki też jedzeniowe się tak nie pojawiają, bo po prostu nie jem, jem same papki jeszcze. No musicie mi to wybaczyć, ale już niedługo wrócę z jeszcze większym powerem. Myślę, że te takie filmy pogadankowe są też w porządku, więc w takim razie już nic nie przedłużam. Zaczynajmy już z adaptacją, z tym, w jaki sposób ustawić sobie makro, bo jest to dosyć ciekawa kwestia. Nie wszyscy są świadomi tego, w jaki sposób to zrobić, więc ja już Wam tutaj właśnie spieszę z tym filmikiem. Kochani, na adaptacji książkową proporcją makroskładników, czyli procentu białek, tłuszczy i węglowodanów jest to 80 tłuszczy, 15% białek i 5% węglowodanów. Jest to proporcja, której raczej nie należy zmieniać, no chyba że wiadomo, tutaj jest wszystko zależne już od przypadku, jeżeli na przykład byliście na keto już kiedyś, chcecie na nowo wejść, gdzieś już mieliście jakieś próby, ale raczej zaczynamy od ustawienia tego makro. Takie makro stosujemy przez 30 dni. W kolejnym odcinku na moim kanale pojawi się oczywiście informacja, co po adaptacji. Wiem, że czekacie na ten filmik, bo dostaję bardzo dużo zapytań na priv właśnie na ten temat. Najłatwiej jest Wam wyliczyć sobie swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Tutaj macie do wyboru bardzo wiele różnych stron, na których można to zrobić. Ja najczęściej wyliczam po prostu to na fabryce siły. Pamiętajcie też o tym, że ta kaloryka, pierwsza liczba, która Wam się pojawia tam, jest to liczba kalorii, które są Wam potrzebne do tego, żeby przeżyć. Druga do tego, żeby schudnąć, więc pamiętajcie, że to jest kwestia, jest to proporcja, od której już na ten moment, który jest Wam pokazany, jest odjęte około 300 kalorii, właśnie po to, żeby schudnąć. Więc musicie sobie wejść na swoje zero kaloryczne, na adaptacji oczywiście nie polecam obcinać kalorii, ze względu na to, że będziecie po prostu sfrustrowani, będziecie chodzić głodni, a jeżeli nie dobijecie tych kalorii, to też się nic wielkiego nie stanie, ale to też nie możecie sobie zbyt ich obcinać, więc jeżeli waszym zapotrzebowaniem dziennym kalorycznym jest powiedzmy 2000 kalorii, a wy zejdziecie do 1000, będzie to skutkowało tym, że wasz organizm zacznie odkładać tłuszcze, co będzie się przekładało na to, że nie będziecie chudnąć, a to chyba też jest dodatkową frustracją dla wszystkich. Kolejną ważną kwestią też jest dodanie tego, że najczęściej pytacie też o to, czy jeżeli nie dobijacie tłuszczy, czy wtedy wejdziecie w ketozę. Zależy od tego, co macie na myśli nie dobijając tłuszczy, bo jeżeli na przykład powiedzmy masz zjeść 150 gram tłuszczy, do tego powiedzmy 80 gram białka i do tego 20 gram węglowodanów, no to jeżeli na przykład zjesz 80 gram białka, 130 gram tłuszczy i 15 gram węglowodanów, wtedy wszystko zostaje ok. Ale problem się zaczyna, kiedy zaczynacie kombinować z zbyt dużą ilością białka w stosunku do tłuszczy. Wtedy wasz organizm po prostu, prosto mówiąc, białka zamienia na węglowodany i wtedy ten proces wejścia w ketozę jest utrudniony. Bardzo prostym sposobem jest wprowadzenie sobie wszystkiego do aplikacji Fitatu. Tam w Ustawieniach w opcji cele i bodajże cele dzienne możecie sobie zmienić samemu swoje ustawienia, swoje makrosy i tam polecam właśnie wprowadzić sobie bez znaczenia jaką dawkę kaloryczną, może to być nawet dla przykładu 2000 kalorii i ustawić sobie właśnie zapotrzebowanie procentowe 80, 15 na 5. Przerażające też często dla wszystkich jest to, że trzeba liczyć te kalorie. Na samej adaptacji bardzo łatwo jest się przekonać, co ile ma tłuszczy, co ile ma węglowodanów, bo nagle okazuje się, że coś, co chcieliście dodać, ma okropnie dużo węglowodanów albo co gorsza białka. Znaczy no w sumie nie co gorsza, ale białka. A na przykład nie ma tyle tłuszczy, ile chcieliście, więc tutaj też trzeba pomyśleć o tym, żeby nauczyć się troszkę lawirować, kombinować. To Wam przyjdzie oczywiście z czasem. Tego się od razu po prostu nie zdobywa, to trzeba zbudować. Więc kochani, nie przejmujcie się, jeżeli na początku Wam nie wychodzi, to nie zaprzepaszcza Waszej szansy. Następnym pytaniem, którym często się pojawia, to jest potknięcie się o zjedzenie czegoś słodkiego. Kochani, jeżeli będziecie dobijać tłuszcze, nie będziecie mieli ochoty na słodkie, uwierzcie mi, że wartość właśnie, nie bez niczego ta wartość jest na tak wysokim poziomie tych tłuszczy, właśnie po to, żeby jak najbardziej obniżyć wasze chęci i zapotrzebowanie w ogóle na zjedzenie czegokolwiek. Bo wierzcie mi, że jeżeli będziecie dobijać 80%, nie będzie Wam się chciało zjeść żadnego słodkiego batonika. No i tak odpowiadając na pytanie, jeżeli już zdarzy się, że zjecie ten batonik adekwatnie do tego, jak daleko jesteście, bo jeżeli nie wiem, załóżmy, że będzie to w trzecim, czwartym dniu, no to dobrze, trudno, no stało się, lecimy dalej, korona na głowę i zaczynamy od nowa, bądź po prostu kontynuujemy. Ze względu na to, że Wy jeszcze nie jesteście w ketozie. To, że Wasz organizm pewnie produkuje ketony, bo tam można to sprawdzić na paskach moczowych, ketonowych, po prostu do paskach z moczu, pasków z moczu. Tutaj macie tak w ogóle filmik, w którym opisuję Wam, jak sprawdzić, czy jesteście w ketozie. To, że jeżeli zjedliście, to po prostu to nie jest tak, że Was wyrzuca z ketozy, bo Wy jeszcze po prostu w niej nie jesteście. Wasz organizm powoli dopiero uczy się korzystać, więc po prostu automatycznie przełącza się na glikogen, wypala ten glikogen i znowu będzie chciał zacząć korzystać z ciał ketonowych. Jeszcze ważna kwestia to jest kwestia samopoczucia. Często pojawia się coś takiego jak grypa ketonowa. Jest to okres, tak, on się pojawia bardzo różnie, ale tak najczęściej od trzeciego, czwartego dnia, może nawet się utrzymać do 2-3 tygodni. Znam też przypadki, gdzie nawet trwał to trochę dłużej. To jest też zależne od tego, jak wcześniej dużo jedliście węglowodanów.
Kochani, i jeżeli pojawia się coś takiego, to przede wszystkim sięgacie po butelkę z wodą, do której dosypujecie sobie troszkę soli, najlepiej kłodawskiej albo himalajskiej, i wypijacie i musicie przede wszystkim dużo pić. Polecam rosół. Rosół jest super rozwiązaniem, też tłuściutkim, więc będzie Wam dostarczał fajnych mikro i makroelementów. No i przede wszystkim suplementacja. Tutaj nie możecie zapomnieć o suplementacji. Przede wszystkim jest potrzebny Wam potas, magnez, sód, żelazo, wszystkie takie podstawowe. Czemu mówię makroelementy, skoro to są mikroelementy? Egal, wiemy, o co chodzi. A jeżeli nie wiecie, to w sumie no zamieszałam troszkę. Chodzi o to, żeby utrzymać stosunek mikroelementów i makroelementów na odpowiednim poziomie, tak żeby wszystko w Waszym ciele, wszystko razem super współgrało. Dzióbki, jeżeli macie pytania co do adaptacji jeszcze takich, których nie ujęłam tutaj, chciałam to wszystko skreślić w jednym szybkim filmiku, bo odcinek z adaptacji, który też Wam tutaj podsyłam filmik, jest troszkę obszerniej, ale jest taki bardziej, troszkę może nawet chaotyczny i taki troszkę bardziej rozbudowany, ale właśnie nie wokół tego, w jaki sposób sobie poukładać i jak to zrobić, a bardziej po prostu ogólnikowo. Więc jeżeli jeszcze macie jakieś pytania co do adaptacji, zadawajcie mi je w komentarzu. Ja wszystkie zawsze chętnie czytam, chętnie zawsze odpowiadam. Jak najbardziej chcę Wam też pomóc. Tak, żebyście no, jak najszybciej dbali o swoje zdrowie, bo uważam, że keto naprawdę bardzo mi pomogła i wiem, że wielu osobom również. Więc kochani, w takim razie widzimy się w kolejnym odcinku. Przepraszam Was za tą obsuwę. Już zaraz lecę montować filmik, lecę go wrzucić i zobaczymy się w sobotę. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrowienia, papa, hej!